Leasing samochodu się kończy, a Ty zastanawiasz się, co dalej. W tym filmie dowiesz się, jakie masz opcje wykupu auta, czy do majątku firmy, czy prywatnego oraz jakie konsekwencje podatkowe się z tym wiążą. Wyjaśniam, jak działa VAT i PIT przy sprzedaży samochodu oraz jak uniknąć podatkowych pułapek, takich jak VAT 23% czy wysoki podatek dochodowy, bądź 9% składka zdrowotna. Podpowiem również, czy darowizna to skuteczny sposób na ograniczenie podatków. Jeśli chcesz podejść do tematu świadomie i legalnie, ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Gdy już decydujesz się na wykup auta z leasingu, możesz to zrobić albo po to, żeby go dalej użytkować, albo po to, żeby go odsprzedać. I w związku z tym masz tak na zasadzie dwa wyjścia. Nazywam się Mariusz Dobosz i na tym kanale dzielę się wiedzą na temat leasingu i bezpiecznego finansowania. Opcja pierwsza to wprowadzenie samochodu do majątku firmy. Wtedy amortyzujesz taki samochód, dokonując odpisów amortyzacyjnych przez okres wynoszący co najmniej 5 lat w wypadku nowych samochodów lub 2,5 w używanych. Albo ujmujesz w kosztach jednorazowo, jeśli jego wartość, a właściwie to wartość wykupu wynosi mniej niż 10 tysięcy złotych i wtedy taki odpis amortyzacyjny możesz ująć w kosztach w miesiącu zakupu albo w miesiącu następnym. Pamiętaj jednak, że o klasyfikowaniu auta jako środek trwały będziemy mówić, gdy zamierzasz użytkować go w firmie co najmniej 12 miesięcy. Pozostaje jeszcze kwestia VAT-u. Ona przy wykupie na firmie wygląda następująco. Przy osobówce, dla której masz VAT 26 i regulamin użytkowania, a także prowadzisz kilometrówkę, możesz odliczyć 100% VAT-u. Te warunki muszą być spełnione łącznie. To ten przypadek, gdy auto służy Ci wyłącznie na cele prowadzonej działalności w 100%. Jeśli natomiast użytkujesz je w sposób mieszany, możesz odliczyć 50% podatku VAT. Podatników zwolnionych z podatku od towarów i usług VAT oczywiście nie interesuje, bo jego nie odliczają. Dlaczego VAT przy wykupie jest ważny? Ponieważ sposób odliczenia VAT-u wpływa potem na to, co dzieje się z tym podatkiem podczas ewentualnej dalszej sprzedaży auta. Uważaj, bo tu nie liczy się to, co faktycznie zrobisz, tylko to, jak wygląda Twoja sytuacja w świetle prawa. Ale co dokładnie to oznacza? Załóżmy, że jesteś czynnym podatnikiem VAT i możesz odliczyć go w 50%. Ale przy wykupie uznasz, że jednak nie będziesz tego robić, bo chcesz odsprzedać takie auto bez VAT-u. No nie, to tak nie działa. Obowiązuje Cię tu 23% podatek VAT. Taki musisz naliczyć przy sprzedaży.
Nawet jeśli normalnie przysługuje Ci prawo tylko do odliczania połowy. Tak, dobrze słyszysz. Odliczyłeś połowę, a przy sprzedaży doliczasz cały VAT. Sorry, taki mamy klimat. Poza VAT-em mamy jeszcze podatek dochodowy. Ewentualna dalsza odsprzedaż auta wykupionego z leasingu do majątku firmy będzie oczywiście wiązać się dla Ciebie z uzyskaniem przychodu z działalności gospodarczej. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości, a to oznacza, że zostanie automatycznie opodatkowana zgodnie ze stawką obowiązującą przy Twojej formie opodatkowania. Jeśli jesteś na skali, to w takim wypadku byś płacił 12 bądź 32% liczone od dochodu, w liniówce 19% od dochodu, ryczałt, tu obowiązuje Cię stawka liczona od przychodu. Ale to nie wszystko. Do tego dochodzi jeszcze składka zdrowotna w wysokości 9% lub w wypadku liniówki 4,9%. Ale uwaga, obecnie sporo mówi się o rezygnacji z doliczania składki zdrowotnej przy sprzedaży majątku firmy, czyli na przykład samochodu. Więc sprawdź to, bo dziś przepisy zmieniają się bardzo szybko. Ale czekaj, jest jeszcze przecież ta druga opcja, wprowadzenie auta wykupionego z leasingu do majątku prywatnego. Tu musi się już dać uniknąć podatku dochodowego. Jeśli chcesz wprowadzić samochód do majątku prywatnego, oznacza to, że z takiej faktury wykupowej pod żadnym pozorem nie księgujesz jej w kosztach firmowych i nie odliczasz od niej VAT-u. Pamiętaj też, że wtedy nie używasz już poleasingowanego samochodu w swojej firmie. To, co jest zamienne dla wykupu do majątku prywatnego, to fakt, że nie ma tu VAT-u. Czyli jeśli dokonasz odsprzedaży takiego auta, to wtedy też przy takiej transakcji go nie będzie i nie ma tu żadnych ograniczeń czasowych. Natomiast nie mam dla Ciebie dobrej wiadomości, bo podatek dochodowy przy sprzedaży auta wykupionego z leasingu do majątku prywatnego działa na takich samych zasadach jak te, które omówiłem przed chwilą. Tak, dobrze słyszysz. Nawet gdy przeniesiesz samochód wykupiony z leasingu do majątku prywatnego, to przy sprzedaży nadal zapłacisz z tego tytułu podatek, jeśli sprzedaż nastąpi w upływie 6 lat od wykupu. Powtarzam jeszcze raz, 6 lat, a nie 6 miesięcy, jak to było w starych przepisach. Niestety to się zmieniło na niekorzyść. Brzmi kiepsko? I tak, i nie. Jest na pewno ciężej niż było, ale wciąż da się coś z tym zrobić. W jaki sposób sprzedać auto wykupione z leasingu i nie płacić podatku dochodowego od jego sprzedaży? Tu z odsieczą przychodzi darowizna. Możesz po prostu poczekać te 6 lat, bo niestety jeżeli sprzedasz samochód wcześniej, przed upływem tego okresu, zostanie ona potraktowana jako transakcja wykonywana w ramach prowadzonej przez Ciebie działalności gospodarczej, nawet jeżeli wykup następuje z majątku prywatnego. Jedynym legalnym sposobem, by jakoś skrócić ten czas i ograniczyć podatek dochodowy, jest darowizna na rzecz członka najbliższej rodziny. Najlepiej z grupy zerowej, bo wtedy nie ma też podatku od spadków i darowizn.
która nie będzie jednoznacznie darowizną pozorną. Ale uwaga, w mojej ocenie jest to posunięcie bezpieczne tylko wtedy, gdy prowadzisz jednoosobową działalność gospodarczą. Nie rekomendowałbym tego, jeśli masz spółkę cywilną czy spółkę z o.o. Choć wiem, że tu stanowiska bywają różne, dla pewności porozmawiaj dlatego ze swoją księgową albo najlepiej z doradcą podatkowym. Po darowiźnie wystarczy, żeby obdarowany odczekał ze sprzedażą auta 6 miesięcy. W ten właśnie sposób uniknie podatku dochodowego. Pamiętaj też, że gdy darowizny dokonuje się z majątku firmy przez podatnika podlegającego pod przepisy o VAT, w darowiźnie ten VAT również się nam pojawi. Wiem, skomplikowane, czasem nawet ja się w tym gubię, dlatego na moim kanale omówiłem te zagadnienie bardziej szczegółowo w osobnym odcinku o wykupie i darowiźnie. Jeśli chcesz poszerzyć swoją wiedzę na ten temat, link do odpowiednich materiałów znajdziesz w opisie tego filmu. A polecam, bo to jest skondensowana dawka darmowej wiedzy, którą możesz już nabyć za chwilę i ograniczyć w ten sposób legalnie swoje opodatkowanie. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, daj łapkę w górę i koniecznie subskrybuj ten kanał, bo to napędza mnie do nagrywania kolejnych edukacyjnych filmów na temat leasingu i bezpiecznego finansowania. A jeżeli szukasz kompetentnych doradców leasingowych, to w opisie znajdziesz do nas kontakt. Do następnego kliknięcia. Cześć!